Dziś w magazynie powiemy o tym, jakie znaczenie dla miasta i piotrkowian ma modernizacja piotrkowskiego Podzamcza. Od ubiegłego roku na Podzamczu trwały prace związane z modernizacją ulicy Garncarskiej oraz modernizacją koryta rzeki Strawy. Po kilkunastu miesiącach prac modernizacja ulicy została zakończona.
Było trochę robót dodatkowych, one wynikały z tego, co spotkaliśmy pod ziemią, a szczególnie tutaj w okolicy plebanii Kościoła Farnego napotkaliśmy na relikty bramy, która jest odwzorowana w posadzce klinkierem kolorowym, ale po, napotkaliśmy również na różne warstwy konstrukcyjne drogi, więc trochę martwię się, że nasze projekty rzeczywiście są tak oszczędnie zawsze robione, a tutaj należy założyć w Starym Mieście, że nic pod spodem nie jest zrobione dobrze i tak naprawdę te przebudowy powinny być kompleksowe. Cieszy mnie, że jest nowy ciepłociąg, nowa kanalizacja deszczowa, bo to daje szansę właśnie na tą nową jakość budynkom, które będą tu usytuowane. Jak widzicie Państwo, rury spustowe są pochowane do, do ziemi, nic się nie leje po nogach, prawda, mimo padającego deszczu, więc to jest ta, ta fajna rzecz, którą warto zauważyć. No i nowe, nowe zadrzewienia, które myślę, że wytrzymają kolejnych kilkadziesiąt lat, są posadzone już w odpowiedniej odległości od krawężników, nie będą zagrażały uczestnikom ruchu.
Nawet choćby to, co pani dyrektor wspomniała, te część, elementy starych zabytkowych, które ukryte, ukryte w ziemi, mury, jakieś tam inne ele-, elementy, pod, jakieś drewniane, które stanowiły kiedyś jakieś szalunki, też na takie rzeczy napotkaliśmy w ziemi. I no, dużo uzbrojenia tutaj było, dużo kabli energetycznych, niektóre czynne, nieczynne, także trochę było problemów, ale jak widać wybrnęliśmy z tego. Ulica uzyskała nową, no mnie się podoba, ładną szatę, nie wiem jak, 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 jak innym. Konstrukcja, która tutaj była zaprojektowana, to muszę powiedzieć, że taka jest mm, solidna konstrukcja, jest możliwość parkowania na chodnikach, dlatego tutaj też właśnie wzmocniona konstrukcja była na, na chodnikach po to, żeby, żeby umożliwić parkowanie, no bo jak wiemy, wszędzie tych miejsc park-, do parkowania braku-, brakuje No, wyposażenie <clears throat> pozostałe, co już było wcześniej powiedziane, też elementy małej architektury, nowe zadrzewienie tam, gdzie było to konieczne, oczywiście tu, gdzie była możliwość, te, to stare zadrzewienie.
W miniony poniedziałek odbył się odbiór techniczny drogi. Podczas niego zdecydowano o dopuszczeniu jej do użytku.
Jak widać, zmieniła swoje oblicze. No, po paru miesiącach pewnie nikt nie będzie pamiętał, jak ona wyglądała. Zresztą nie tylko ta ulica, ale wiele, wiele ulic w tym rejonie Starego Miasta. Prawda? Już nikt nie pamięta, jak, jak wyglądała ulica Starowarszawska czy Zamkowa. No one zdecydowanie zmieniają swoje oblicze z dnia na dzień.
Modernizacja ulicy Garncarskiej to inwestycja realizowana w ramach projektu Młode Stare Miasto, a mającego na celu zrewitalizowanie Podzamcza nie tylko infrastrukturalnie, ale i społecznie. Dzięki inwestycjom teren ten ma być atrakcyjniejszy dla inwestorów oraz samych mieszkańców.
Chcemy to Stare Miasto przywrócić do życia. Przez wiele dziesiątek lat. No niestety ta dzielnica nie była zbyt, nie miała dobrej, dobrej sławy. Mieszkali tutaj no, różni, różni ludzie, no przeważnie ci, co mieli jakieś możliwości, przenosili się do bloków, a takie stare części miasta były bardzo, bardzo zaniedbane. Chcemy, chcemy przywrócić to do życia poprzez również inwestowanie, poprzez budowanie nowych budynków przez miasto, nie, nie tak daleko stąd, Garncarska sześć, budujemy dwa budynki, remontujemy przy ulicy Garncarskiej cztery, będzie remontowany budynek, zarówno i ulica Zamurowa szesnaście, jak i Starowarszawska pięć. I no nie tylko my, ale już mamy plany, widziałem plany dewelopera prywatnego, który chce zrealizować budynek, a być może, że tu dwa budynki powstaną przy ulicy Garncarskiej trzy naprzeciwko nas. Także myślę, że z czasem te, ta dzielnica miasta staje, stanie się taką dzielnicą renomowaną, prawda, taką, którą, w której ludzie będą chcieli zamieszkiwać i na pewno do tego z czasem doprowadzimy.
Na Podzamczu inwestycją, która dobiega końca, jest modernizacja koryta rzeki Strawy. Tu prace polegały na budowie nowego koryta oraz posadowieniu nowego mostu.
Rzeczywiście mieliśmy do czynienia z takim, z koordynacją dwóch wykonawców i to nam wyszło nawet we wtorek podczas odbioru ulicy Garncarskiej, że aby puścić ruch pieszy, należało skończyć chodnik przy moście. To mała ilość metrów kwadratowych, ale bez tego wykonania nie można było bezpiecznie pieszym powiedzieć, możecie już chodzić. Tak? I musieliśmy poprosić tamtego wykonawcę, aby przed terminem skończył ten element, o którym właśnie mówimy. Czyli nie, nie wiem, co powinno być, czy most w ciągu rzeki, czy most w ciągu ulicy. Różnie to realizowaliśmy. Na Starowarszawskiej most dołożyliśmy do ulicy, tutaj most był elementem projektu rzeki. Obie, oba rozwiązania mają plusy i minusy.
Po zakończeniu remontu koryta rzeki wokół niej powstaną bulwary, na których mieszkańcy będą mogli spacerować i wypoczywać.